Opel Corsa C i skrzynia półautomat. Cały czas się palił, palił komunikat w środku F. Nie można było go odpalić. Blokowało. Czyściłem tutaj styki od komputera w tym miejscu. Nic nie pomogło. Bezpieczniki tak samo. Później rozebrałem tą podstawę i w środku wyciągnąłem tutaj tylko te dwie śruby i u góry dwie, jeszcze jedną dokręcę. Opuściłem komutator, obróciłem e, silnikiem i ku mojemu zdziwieniu komunikat zginął i jest neutral auto neutral i odpala. Gotowe.